Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej prezentacji, tym razem nieprofesjonalnej, na tle węża ogrodowego. Baner niestety został zerwany przez wichury. Dzisiaj na tak zwanym widelcu mamy Hondę CBF600SA, czyli motocykl wyjątkowy. Dlaczego wyjątkowy? Skąd to się u nas wzięło i dlaczego mamy to na sprzedaż? O tym wszystkim zaraz opowiem. Ja nazywam się Tomasz Rezmer i prawie 20 lat zawodowo zajmuję się motocyklami. Zapraszam na prezentację. Jak zwykle zaczynamy od serduszka. Słuchajcie, to serduszko działa porównywalnie inaczej. To serduszko, czyli ten silnik działa tak samo jak w egzemplarzu nowym. Przed chwilą, pół godziny temu jeszcze nie było tego deszczu, dlatego dzisiaj pod zadaszeniem jesteśmy. No i serduszko zostało mocno przetestowane i działa jak nowe. Nie będę się tutaj wgłębiał w szczegóły. Po prostu wszystkie mechanizmy działają wzorowo. A dlaczego tak jest? A dlatego tak jest, że motocykl ten ma 20 tysięcy przebiegu, nawet niecałe. 18 z haczykiem. To oznacza, że ten motocykl pod względem technicznym jest praktycznie, no, prawie nowy. Przy takim przebiegu nie musimy, nie wiem, wymieniać świec, nie musimy robić luzów zaworowych, wymieniać napędów, ani żadnych takich rzeczy, ani łożyska główki ramy, ponieważ to wszystko jest fabryczne w stanie idealnym. Tak samo klocki są bardzo dobre. Jedyne co tutaj mamy, to jest drugi zestaw opon założonych, które są prawie nowe, no ale rocznikowo można powiedzieć, że już nie są takie idealne, aczkolwiek są to Michelinki. One mają 5 chyba albo 7 lat gwarancji producenta, więc naprawdę tutaj można na nich całkowicie bezpiecznie jeździć. Co takiego jest wyjątkowego w tym motocyklu? No pierwsza rzecz to jest ten przebieg. Słuchajcie, przebieg, to, że motocykl jest bezwypadkowy i ten przebieg jest w pełni udokumentowany, za chwilę to pokażę. Druga wyjątkowa rzecz, dużo dodatków. Mamy tutaj, zobaczcie, trzy kuferki, całkiem sympatyczne, fajne. Mamy fajną szybę z deflektorem MRA. Bardzo fajna rzecz. Bardzo mi się podobają te deflektory. One są małe i niepozorne, a naprawdę robią robotę w trasie. Dużo lepiej mi się jeździ z deflektorem, aniżeli z wysoką szybą. Ogmolowanie. No takiego ogmolowania jeszcze w CBF-ce nie miałem. Ani w 1000, ani w 600. Jest to całkowicie ogmolowane wszystko, czyli od dołu do góry. Oprócz tego mamy tutaj takie halogeniki, które sobie można w taki sposób ustawić, żeby świeciły na przykład troszeczkę za wysoko. I wtedy uwierzcie mi, że w słoneczne, wiosenne, letnie dni jesteśmy bardzo widoczni. Z daleka te lampy błyskają, zwracają uwagę kierowców, a o to chodzi, żeby na drodze być widocznym. Od tego zależy nasze bezpieczeństwo. Także rzecz bardzo fajna.
Tak to, słuchajcie, wygląda. Mamy tutaj oczywiście zestaw kluczyków. Wszystkich. Po dwa do kufra, po dwa do stacyjki, jest blaszka z kodem kluczyka. To wszystko tutaj się znajduje. Tutaj mamy włącznik do tych halogenów. Tak to wszystko wygląda. Zobaczcie teraz, jak to wygląda. Silnik, kolektor, tarcze hamulcowe. Słuchajcie, tarcze hamulcowe nie mają praktycznie żadnych śladów użytkowania. Generalnie jeśli chodzi o motocykl, na nim się oczywiście znajdą jakieś ślady użytkowania, no bo mimo że jest to mały przebieg, to jednak nie jest to 500 czy 1000 km, tylko jest to kilkanaście, prawie 20. A druga sprawa, ten motocykl ma też lat 15, więc rocznikowo jest biegunowo odległy od egzemplarza fabrycznie nowego. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Skąd brać takie motocykle, powiedzcie mi? Skąd w takim stanie brać maszyny? Zobaczcie, jak wygląda na przykład silnik za kolektorem. Widzicie? No i znowu mamy niby zwykły motocykl, chłodniczka. No pięknie. Tarcze, zaciski. Pięknie to wszystko wygląda. O, tutaj na przykład te wszystkie śruby od mocowania kolektora. To wszystko jest takie, wiecie, wygląda jak, nie wiem, w rocznym albo dwuletnim motocyklu, a nie w motocyklu kilkunastoletnim. Motocykl oczywiście jest po serwisie. W silniku mamy piękny czerwony olej wlany. Nie wiem, czy to widać. Ten olej jest po prostu full syntetyczny fusza, czyli to, co ostatnio ja i moi mechanicy używamy i lejemy, czyli motocykl drogi, z górnej półki, dobry. Nie będziemy oszczędzać, niech klienci mają to, co najlepsze. Tak to, słuchajcie, wygląda. Jeszcze szybki tutaj rzut telefonem. O, tutaj mamy ten wspomniany olej, filtr oleju mamy wlany taki. Mamy pojazd zarejestrowany z kompletem kluczyków, jak wspomniałem, ubezpieczony. Mamy tutaj homologację, książkę obsługi, TIF dokumentujące przebieg i książkę serwisową, a także inne dokumenty, jakieś tam od kufrów, jakieś tam coś tam. Nie wiem, czy to od tej szyby MRA nie jest czasami. No jak to Niemcy, bo on pochodzi z rynku niemieckiego, tutaj na całe akcesoria dodatkowe przeważnie są jakieś tify po to, żeby pan policjant w Niemczech w razie kontroli widział, że ta rzecz może być do tego motocykla zastosowana i nie spowoduje ona końca świata, tylko świat będzie istniał dalej. I wtedy motocyklista może bez mandatu również odjechać dalej. Tak to wygląda. Słuchajcie, jest też rzecz przykra związana z tym motocyklem. Mianowicie pojawił się klient, który jest znajomym znajomego, no i pojawił się w odpowiednim momencie i w odpowiednim miejscu. I ten motocykl klepnął.
Także chciałem tylko po prostu pokazać, jak piękne maszyny się czasami trafiają. Słuchajcie, ja takie motocykle mam naprawdę rzadko. To się trafia raz w roku, może dwa razy w roku, że coś ma taki mały przebieg, jest w takim pięknym stanie. Chociaż nie pozbawione kilku rysek, jak już wspomniałem. Zobaczcie, jak wygląda tarcza hamulcowa. Nie wiem, czy to będzie z bliska widać. Tu nie ma absolutnie żadnych śladów użytkowania, oprócz jakiegoś delikatnego przetarcia od klocków. Tak to ma wyglądać i tak samo wyglądają tarcze tylnie. A więc uczulam, jeżeli gdzieś oglądacie motocykl, który ma 20 albo 30 tysięcy przebiegu i ma ranty na tarczach hamulcowych, no to albo jeździł nim ktoś, kto jest przykładem na to, że ciało może funkcjonować bez mózgu, czyli ruszał na pełnym gazie spod świateł, po czym hamował z całej siły przed kolejnymi światłami i tak robił cały czas w kółko. Albo jest ta druga sytuacja, nad którą na pewno się domyślacie. Tak czy owak, nie warto takiej maszyny kupić. To wszystko, co chciałem dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że ten lekko dziwaczny film prezentujący ten piękny, wyjątkowy motocykl się spodoba. Jeszcze może tak na koniec tylko powiem, dla kogo jest taki motocykl. Więc generalnie Honda CBF, czy jest to 600 czy 1000, wybierają osoby rozsądne, które szukają nie jakichś super emocji w motocyklu, tylko szukają po prostu ergonomii, jakiego takiego komfortu, jakiejś takiej, nie wiem, bezawaryjności, prostoty działania, normalnego, takiego klasycznego, trochę już dzisiaj, w dzisiejszych czasach designu. To jest naprawdę motocykl, który jest bardzo uniwersalny. No i można powiedzieć, że nie ma w nim nic wyjątkowego, ponieważ ten motocykl nie jest kompletnie w niczym najlepszy. Natomiast suma zalet tego motocykla powoduje, że właśnie w tym jest najlepszy. W uniwersalności, we wszechstronności, słuchajcie. Nawet taka 600, która ma 80 koni, jako tako radzi sobie na autostradzie, na zwykłych drogach radzi sobie super, przyspieszenie jest odpowiednie, spalanie małe, boczne asfalty jak najbardziej, polną drogą też się da przejechać bez większego problemu. Masowo około 220 kg, czyli całkowicie do przełknięcia. Nie jest to ciężki ani wielki motocykl. Także naprawdę CBF-ka 600 super fajny sprzęt. Można powiedzieć najlepszy motocykl uniwersalno-turystyczny z tamtych lat, który można dzisiaj kupić jako używany, świetny motocykl. Raczej bezawaryjny i raczej niezajechany, bo tego raczej nie kupują osoby, które chcą jeździć na kole jednym, tylko kupują to osoby te, które jeżdżą na kołach dwóch. Mamy tutaj takie coś jak regulowaną wysokość kanapy, mamy system ABS zintegrowany, czyli jak hamujemy tyłem, to hamuje nam również przednie koło lekko. Także naprawdę motocykle fajne, wygodna pozycja. Ten tutaj egzemplarz jeszcze ma coś takiego zrobione, że ma założoną turystyczną kierownicę, która jest odrobinę wyższa niż fabryczna i ciutkę, ciutkę szersza. Tak, żeby uchwyt w dłoniach był pewniejszy, trochę może wygodniejszy, lepszy niż z fabryczną kierownicą, która jest spoko, ale mogłaby być lekko szersza.
I tak to wygląda. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że te wichury i deszcze, które ostatnio tutaj mnie nawiedzały, są zwiastunem zmiany pogody z tej zimowej, takiej, nie wiem, wczesnowiosennej na taką naprawdę wiosenną, typu 18-20 stopni. Tego wszystkiego nam wszystkim motocyklistom życzę. Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam. Hej.